Z Collegium Minus w imieniu Kwadransa Akademickiego wita Państwa Anna Sochacka. dwudziestego dziewiątego marca premier Jerzy Buzek spotkał się w Warszawie z konferencją uczelni polskich. Rektorzy uczelni publicznych wyrazili zdecydowane poparcie dla projektu ustawy o szkolnictwie wyższym, apelując do premiera, by przyspieszyli prace legislacyjne. Projekt nowej ustawy gwarantuje kontrolę poziomu nauczania. Premier zapowiedział, że przygotowany w styczniu projekt nowej ustawy o szkolnictwie wyższym, zakładający między innymi wprowadzenie systemu akredytacji dla uczelni, trafi w kwietniu pod obrady rządu, a następnie do parlamentu. Biuro Karier Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza zorganizowało po raz drugi konferencję EXPAND.
Bardzo się cieszymy, że gościmy w Poznaniu ekspertów zagranicznych z krajów europejskich, z Wielkiej Brytanii, Finlandii, Szwecji, Holandii, na drugim już seminarium EXPAND External Partnership New Dimension. Celem tej konferencji, tego seminarium jest poznanie tych dróg, którym przeszły uniwersytety zachodnie i próba przełożenia ich tutaj na grunt polski. Dotyczy to trzech głównych zagadnień. Jednych jest tworzenie biur rozwoju na uniwersytetach, Development Office. Drugim to jest rozwój tak zwanych biur promocji zawodowej, czyli biur karier. I wreszcie trzeci to jest próba lepszego zorganizowania pracy z naszymi absolwentami, ze stowarzyszeniami absolwentów uniwersytetów. W konferencji uczestniczą wszystkie uniwersytety polskie i eksperci zagraniczni.
dwudziestego drugiego marca odbyło się spotkanie jego magnificencji rektora Stefana Jurgi z dziekanami, prodziekanami i kierownikami jednostek międzywydziałowych i pozawydziałowych. Celem spotkania było przedstawienie planów rozwoju uniwersytetu w trakcie obecnej kadencji. Rektor z zadowoleniem podkreślił udział jednostek uczelnianych w międzyuniwersyteckim programie oceny jakości nauczania i zapowiedział kolejne kierunki studiów, które poddadzą się tej ocenie. Rektor Stefan Jurga omówił między innymi ideę budowy Kolegium Gnieźnieńskiego oraz kolejne inwestycje w miasteczku uniwersyteckim na Morasku, szczególnie rozpoczęcie budowy Wydziału Matematyki i Informatyki, której zakończenie jest przewidziane na rok dwa tysiące pierwszy. Verba Sacra, kolejny z cyklu koncertów, zorganizowano dwudziestego piątego marca w Katedrze Poznańskiej na Ostrowie Tumskim.
Wyjdź z twojej ziemi rodzinnej i z domu twego ojca do kraju, który ci ukażę.
Kolejne spotkanie z natchnionym tekstem Pisma Świętego poprowadził Krzysztof Kolberger, który zaprezentował zebranej licznie publiczności dzieje Abrahama z Księgi Rodzaju Starego Testamentu. Artyście towarzyszył chór kameralny Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza pod dyrekcją Krzysztofa Szydzisza. Następna prezentacja z cyklu Verba Sacra, zorganizowanego przez Wydział Filologii Polskiej i Klasycznej oraz Wydział Teologiczny Uniwersytetu dla uczczenia jubileuszu roku dwutysięcznego, odbędzie się piętnastego kwietnia. Niezależne Zrzeszenie Studentów naszego uniwersytetu zorganizowało obchody dziesiątej rocznicy okupacji gmachu Komitetu Wojewódzkiego P Z P R przez N Z S.
Z tego budynku kierowano organizacją, która w szczytowym okresie w siedemdziesiątym czwartym roku liczyła dwieście dwanaście tysięcy członków w województwie poznańskim. Organizacją, która wpływała prawie na wszystkie dziedziny życia. Z drugiej strony była organizacja, która do dzisiaj na szczęście istnieje, Niezależne Zrzeszenie Studentów, które było pierwszą i największą organizacją niezależną studentów w Europie Środkowo-Wschodniej, której władze często się bały bardziej niż Solidarności. Po pierwsze dlatego, że to była organizacja częściej bardziej radykalna, czego wyrazem była na przykład ta akcja, o którą dzisiaj wspominamy, a po drugie, że ona skupiała młodą czy przyszłą inteligencję, która z punktu widzenia władzy zawsze jest istotną grupą, bo jest grupą opiniotwórczą i może wpływać na większe grupy społeczne.
Jestem ogromnie zadowolony, że ta grupa studentów działa na naszym uniwersytecie. Działa w sposób znakomity, to może mało powiedziane, działa rzeczowo i z klasą, klasą formatu akademickiego.
Akcja przeprowadzona przez N Z S przyczyniła się do zdecydowanego polepszenia warunków studiowania na uniwersytecie. Budynek stał się siedzibą Wydziału Historycznego dla około dwóch tysięcy studentów. Były to aktualności uniwersyteckie, a teraz zapraszamy na nasze felietony filmowe.
Ja urodziłam się w rodzinie bardzo politycznej i e, moi rodzice e, bardzo e, klarownie e, powiedzieli do mnie i też do mojego brata, że trzeba robić wszystko po wojnie i po czasie hitlerowskim, żeby poprawiać znowu te stosunki. Obok przeszłości jest prawdopodobnie jeden problem, że będzie zawsze ta asymetria języku. Wydaje mi się, że O wiele więcej Polaków mogą mówić po niemiecku i będą zawsze mniej Niemców, że będą w stanie mówić po polsku. Będzie naturalnie ten sam problem nie tylko z językiem, ale też znajomością kultury i historii.
Z tego powodu konieczne staje się nasilenie obustronnych działań prowadzących do budowania wspólnych wartości kultury europejskiej. Oparcie idei jedności na wiedzy i zaangażowaniu młodych ludzi z różnych krajów powinno najlepiej przysłużyć się budowaniu mostów ponad podziałami starego kontynentu.
Poprawie i rozwojowi stosunków polsko-niemieckich, o których mówiła pani prezydent Gesine Schwan z Europejskiego Uniwersytetu Viadrina we Frankfurcie nad Odrą, służy powołane z inicjatywy Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu Collegium Polonicum, w którym dzisiaj gościmy. Budowa Collegium Polonicum dobiega końca. Już wkrótce oddamy przepiękną bibliotekę, a także nowe sale wykładowe dla ponad trzystu studentów. Collegium Polonicum tętni życiem młodych studentów, młodych ludzi, zarówno Polaków, jak i Niemców, a także przedstawicieli innych narodów Europy. Polscy studenci w tym roku będą mogli studiować dodatkowo, poza politologią i ochroną środowiska, gospodarkę przestrzenną, a szczególnie będą się specjalizować w rewitalizacji miast. Tak więc w Collegium Polonicum, poza wspomnianymi już kierunkami studiów, będziemy także prowadzić studia uzupełniające dla studentów polskich studiujących prawo na Uniwersytecie Europejskim Viadrina i ci studenci otrzymają poza dyplomem niemieckim także dyplom magistra prawa Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Możemy więc powiedzieć, że Collegium Polonicum, wspólna instytucja Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu i Europejskiego Uniwersytetu Viadrina we Frankfurcie nad Odrą, dobrze służy rozwojowi stosunków polsko-niemieckich, powiem więcej, stosunków europejskich.
בהיותו עוד רחוק, ראהו אביו, ונכמרו רחמיו עליו.
Biblia, podstawa kultury europejskiej, stanowi nadal główne źródło badań nad dziejami starożytnych Hebrajczyków. Przykładem innych dokumentów są bulle i pieczęcie z imionami królów Izraela i Judy, Ezechiasza, Achaza, Jeroboama. Jednym z badaczy kultury hebrajskiej na uniwersytecie jest doktor habilitowana Izabela Jaruzelska.
Przekaz o uniwersalności Biblii jakoś ogromnie się uzewnętrznił ostatnio, kiedy podczas pielgrzymki Jana Pawła drugiego, gdy cały świat zwrócił się ku Izraelowi, by stamtąd nasłuchiwać orędzia o nadziei pokoju dla całego świata.
On pouczy nas o swoich drogach i podążymy Jego ścieżkami, ponieważ z Syjonu wyjdzie prawo i słowo Pana z Jerozolimy, i rozsądzi między narodami i rozstrzygnie sprawy wielu ludów, i przekują miecze na lemiesze, a włócznie na sierpy. Naród przeciw narodowi nie podniesie miecza, nie będą się więcej uczyć wojny. Izajasz dwa, trzy, cztery.
Myślę, że większe zainteresowanie tą pierwszą częścią Biblii, a także językiem hebrajskim ma ogromne znaczenie w zbliżeniu Żydów i chrześcijan. W tym kontekście koniecznie musimy wymienić chrześcijan w Izraelu modlących się po hebrajsku i przypomnieć postać ojca Daniela Rufeisena, zmarłego niedawno, Żyda, chrześcijanina, karmelitę, który był proboszczem wspólnoty w, w Haifie, celebrował liturgię po hebrajsku. Poznawanie kultury semickiej, naszych korzeni, nie jest tylko jakimś działaniem dla samego siebie. Schodzenie do zna- głębokiego znaczenia słów hebrajskich pozwala nam bowiem zobaczyć jakby na nowo treść pewnych pojęć, zwłaszcza dotyczących sfery religii. Rachamim, które po hebrajsku znaczy miłosierdzie, to jest przymiot Boga Izraela, Bóg miłosierdzia. Rechem to znaczy łono matki i ewidentnie pokazuje na aspekt macierzyński miłości Boga w koncepcji starożytnych Hebrajczyków. Rembrandt do głębi zrozumiał znaczenie tego słowa, kiedy na obrazie swoim syna marnotrawnego pokazał ręce, którymi właśnie ojciec obejmuje swojego syna. Lewa z tych rąk to jest ręka kobieca, a prawa ręka męska.